Cześć. Tak, wiem. Jestem w takim dziwnym, grubym szaliku i moglibyście sobie pomyśleć, że jest zima. No ale jest na odwrót. Pogoda jest piękna. Tylko kłopot w tym, że jest dwanaście po ósmej, no tak. Ale ja idę na późniejszą godzinę do szkoły. Ha, ha, ha. Tak właśnie. No więc mogłam, mogę teraz z wami trochę pogadać. No ja... Hmm. No, b, b, b. Tak, ogólnie no to nie mam takiego planu na dzisiejszy dzień. No ale i też nie myślałam, że znajdę czas, żeby z wami porozmawiać. Ostatnio Candy z Cindy zaprosiły mnie do jakiegoś hotelu dla pesków. No i miałam się z nimi spotkać. Potem jeszcze był jakiś koncert, potem jakiś coś tam, coś tam, potem to jakiś kabaret, bla bla bla. A jeszcze indziej to ktoś mnie zaprosił gdzieś do kina. No, a Wesołek jeszcze nigdzie mnie nie zaprosił. No, ale mówił, że y, zabierze mnie do parku. No i tyle tych planów się nazbierało. Ale dziś wyjątkowo będę mogła chyba to zrobić, co zawsze chciałam i chcę. Czyli będę z wami gadać. O, nie wiem o czym. No, dziś chyba zajmę się sportami. Może najpierw to coś zdejmę, ale ładnie mi w tym, przyznajcie. No bo jest bardzo grube i mi w tym okropnie gorąco. A wczoraj było tak ciepło. Oj. Dzisiaj też może tak być, a więc to lepiej to zdejmę. O, kapelusik. A, już bez przesady. No dobra, możemy chyba... <laughs> Możemy chyba zacząć rozmawiać o tych sportach. No dobra, pierwszy sport, jakim chciałabym z wami porozmawiać, to coś bardzo, bardzo popularnego. Piłka nożna. No ludzie. W ogóle co to jest? Kopie się piłkę. I co? I na tym polega wszystko, no. Po prostu kopie się. No i już. Biega się z tej strony na drugą stronę, no i... No i koniec. Koniec gry. Fifi! Dzwoni jakiś dzwonek. A czy tam sędzia, czy tam ktoś tam. Albo coś. Ta, wiem, nie znam się. Ja Lubię grać w nogę. Tak. A, a w ogóle to czemu moja klasa na piłkę mów, na piłkę nożną mówi noga? Jakie tak dziwne, takie za dziwne, nie? No właśnie. Ale pomyślcie. Wy lubicie w to grać? Bo ja nawet lubię, no ale to takie trochę dziwne. Podaje się po prostu piłkę, kopie się nią. Tak jak teraz tym szalikiem. A czemu to, to ta piłka jest okrągła? Czemu nie można kopać szaliczkiem pięknym moim? Nie można? Przecież, że można, prawda? No właśnie. A oni chcą kopać jakąś piłką, która w ogóle ma jakiś taki dziwny kształt. I jest jakieś tylko wielkie, specjalne boisko. Jakieś dwa dziwne bramki. Ja wolę być w polu niż na bramce, bo w ogóle nie umiem bronić. Tak, też nie umiem grać. Ale ja czasami gram. No bo czasami trzeba... W, tym, w szkole czasami trzeba... No, Goldi gra czasami w piłkę. Ale to... A ja to tak e, średnio. No, też lubię, ale... Kiedy ostatnio grałam? Jakiś miesiąc temu. A Goldi gra prawie codziennie. Prawie codziennie, bo prawie codziennie chodzę do szkoły. No to denerwuje. No właśnie. Um, ogólnie to, że e, czemu tak dziwnie zasady, jakiś spalony, jakiś karny, wolny, bla bla bla, out. E, nie wiem. Wyrzut z bramki? Aha. Hmm. Strzela się gole, no i bla bla bla. Ja się, ja się za bardzo nie interesuję tą piłką nożną, no ale na razie nikt mi nie, nie mówił, że yy, by grać. Na razie w tak w Waszyngtonie nie odbywają się takie różne mecze i tak dalej. Nie ma ich. Po prostu mało osób lubi e, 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 grać w piłkę nożną. Dobra, już pięć minut nam zajęło gadanie o piłce nożnej. Teraz będziemy gadać o czymś innym. O... Um, coś tam, coś tam. O! O! Deskorolce, jak to się... Jak się jakiś jeździ na desce. Lubicie? Ja nie wiem, czy lubię. Ja nie lubię. Nawet nie umiem. Goldi też. Twierdzi też ja, też jak... W sumie jak ja, że to po prostu tak średnio ma sens. No ma sens, ma wielki sens, ale też, ale przy tym też nie ma sensu. A więc ta, to jeżdżenie nie jest tak chyba lubiane przez wszystkich. Bardziej przez chłopaków na pewno. Um, A tak to tak średnio przez dziewczyny, no ale chyba też niektóre jeżdżą, z tego co wiem. Ale nigdy, ale bardzo nie słyszę o tym, że o, wiecie co, ja mam nową deskę, ja będę jeździć, bla, bla, bla. Nie słyszę takich rzeczy, w ogóle nigdy takich rzeczy nie słyszę. Um, jeśli chodzi o rower, to ja uwielbiam jeździć na rowerze. Akurat um, ile to się nazywa? Mam koszyk i kwiaty na rowerze. Hmm. Nie chcę mi się teraz wychodzić na dwór i wam go pokazywać, więc... A, a mój rowerek jest trochę malutki. <laughs> mm, no ale jakoś mi się na nim jeździ. No a w spraw... A, no a w związku z tym, że już mówimy o tym rowerze, to powiedzmy sobie trochę o rolkach. Rolkach, wrotkach, łyżwach. Rolko, wrotko, łyżwy, bla, bla, bla. Umiecie jeździć na łyżwach? Ja nie. Umiecie jeździć na wrotkach? Ja tak. Umiecie jeździć na rolkach? Ja tak. Na łyżwach to nawet nigdy nie próbowałam. No kiedyś chyba próbowałam, a to było bardzo, bardzo dawno temu. Jakieś dwa lata temu. Bardzo, bardzo dawno temu. Chyba jakieś dwa lata temu. Tak właśnie. Tam się rymowało, nie? Uwielbiam wymyślać rymy, tak właśnie i wierszyki, różne takie. Kiedyś coś wymyślę o petkach, no i może wam powiem. Recytuję jako ja, haha. Czemu? No to tak temu. <laughs> Dobra, a w związku z tymi rolkami, łyżwami i wrotkami, kiedy nauczyłam się jeździć na wrotkach. Najpierw się nauczyłam na wrotkach, jeździłam blisko mojego domu, nie w ogrodzie, bo po trawie to się bardzo nie jeździ, nie. Można najwyżej chodzić na rolkach, to się łatwo chodzi i na wrotkach też. No, na wrotkach się łatwiej jeździ, tak. Ale nie na trawie, tak ogólnie. Gdy się nauczyłam jeździć na wrotkach, to potem już mi te wrotki w ogóle nie były potrzebne, bo zaczęłam się uczyć się jeździć na rolkach. No i gdy się nauczyłam już na, rol- na wrotkach, to przyzwyczaiłam się do tego, jak jeździć na rolkach. No i potem jeździłam na rolkach i bla bla bla. No i nauczyłam się jeździć na rolkach i jeżdżę już tak kilka lat, kilka dobrych lat. Nie, dwa lata temu to było, nie, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, ile to było lat temu. Nie, nie wiem. E, Kiedy ja się, kiedy pierwszy raz to było? No, bo późno miałam kupione te wrotki, tam rolki. Miałam wrotko, rolko, łyżwy, ale to w ogóle nie było tak wrotko, rolko, łyżwy, tylko tak, że był jeden but i do tego się wkładało różne te. Ciągle to mam. W ogóle noga nie rośnie, ale już powoli mi się robi małe i ciasne. Um, no, przez pięć lat chyba by mi tak nie urosło. <sighs> Ale w ogóle noga mi nie rośnie. No ale już mam przyciasna, będę musiała mieć nowe. A właśnie tak. Hmm. Nudzi mnie to jak gadam, bo ja tak gadam, no i ciekawie. Powinniście mi o tym powiedzieć. O, kolejne. Czy pobiję rekord długości? Jest dziesięć już minut. No i jeszcze trochę pogadamy o... E, mm, hmm. Już wiem, o czym pogadamy. Nie, nie, nie wiem, o czym pogadamy. Wiem, nie wiem, wiem, nie wiem. Coś tam, coś tam kurka nie wie, o czym pogadamy. Miał, miał, miał. Kot by chciał, by chciał, by chciał, na pewno by chciał, by chciał, znaczy się. Ehehe. No to koniec. O sportach mieliśmy rozmawiać, a ja tu gadam z wami już tak długo o rolkach i o wrotkach i tak dalej, to jest sport. No i jeszcze, jakie mamy sporty? Tenis, bla, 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 jakie jest was? <laughs> Dobra, no to pytania. Pytania, no na pewno pytania. Zawsze jest, y, mówię i, no dzisiaj. Kot by chciał, mam dla was pytania. E, o, pił, pił, nom, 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 nom. Bla. Um, no to pytania, już powiem przez to y, no bo już was przynudzam tutaj, no nie. Nie będę was tak dużo przytrzymywać, tak długo przytrzymywać po kompach. Przy kompach, bo nie będziecie mogli niczego innego obejrzeć. Nie oglądajcie całego, jeśli wam się nudzi. Słyszeliście? Nie oglądajcie całego, jeśli wam się znudzi, nie nalegam, oglądajcie. Oglądajcie sobie inne odcinki i też filmy jakieś inne różnych innych youtuberek polecane przeze mnie kanały macie tam na stronie głównej i tam w ogóle gdzieś mam się. A więc można sobie zajrzeć. W ogóle dołączyła do tych głównych kanałów ktoś. Też dała mi subka, bo ona jest fajna bardzo, bardzo. I zasubskrybujcie te kanały, które ja tak bardzo lubię. Proszę. Błagam was, bo są takie super wszystkie dziewczyny. Tak właśnie. No więc Czyli tak, kogo ja mam w ulubionych? Stronę Ginger, e, Buddy, czyli Buddy P F. O, teraz Cookie dołączył. Jeszcze jakieś tam inne kanały, wszystko sobie możecie zobaczyć. A teraz gadam o jakichś ulubionych, ulubionych kanałach. O, pobiłam chyba rekord. Normalnie już do dwa, dwanaście, okej. To jakie dwanaście minut i trzydzieści ileś sekund. Albo dłużej. To pytania. Jakie jest wasz, jakie są wasze ulubione sporty? To pytanie pierwsze. Drugie pytanie brzmi. M, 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 M. To nie jest piąty odcinek, to jest szósty już. Czy który? Nie, pomieszało mi się. Bo ja na początku chyba powiedziałam, że to jest piąty. Tak? Bo piąty to był w kwietniu. Tak? Tak, w kwietniu. No. Okej, już bez przedłużania będę tak robić. No i może... No i jakie są, ulubione, jakie są wasze ulubione sporty, e, które byście chcieli no, uprawiać e, albo się nauczyć, bo ja niektórych nie umiem, na przykład na desce nie umiem iść, ale bym nie chciała. No, na łyżach bym się chciała nauczyć, bo chyba każdy umie, nie? A ja nie umiem. No i już tak z jeden centymetr pojadę, więc zawsze coś. <laughs> No ale w P E T Waszyngtonie nie mamy za bardzo łyżew czy łyż? Łyle. Się mówi? Nie wiem jak. Nie. Łyżew, łyżew. <laughs> Taki mam ślub. No i czapeczka z mojego palca. No i coś tam, coś tam, coś tam. Okej, odpowiedzcie na te wszystkie pytania, które wam zadałam, czyli na pięćset pięćdziesiąt pięć pytań. No i to muszę się z wami zażegnać. No, muszę się wami, z wami zażegnać. No na pewno, żegnać muszę się już z wami. Um, trwa to już piętnaście minut prawie, no to pa. Szajczek też mówi, to powiedz pa, pa, pa.